Witam wszystkich bardzo serdecznie, Zbajchu z tej strony i przepraszam was za to, że znowu milczałem 3 miesiące, ale nie miałem mindsetu do tego, żeby cokolwiek nagrać. Też nie byłem zadowolony z tego, jak ostatnia seria wyszła, więc próbowałem jakoś stwierdzić, co by można było zmienić, żeby to było lepsze. Jak wiemy, światowo rok nie zaczął się dobrze, dla mnie technicznie się zaczął trochę wcześniej, gorzej, więc gdzieś tam, tak jak mówię, nie miałem zupełnie głowy do tego, żeby usiąść i cokolwiek zrobić. Ale w międzyczasie gdzieś tam się parę pomysłów pojawiło, było parę prób w głowie powrotów, ale wiadomo, że jak coś się zawiesi, najciężej jest wrócić do tego. To jest jakby takie przekleństwo, te powroty. No ale udało mi się dostać parę rzeczy. Porozmawiałem z Richardem Hamem, znanym też jako Rado, który robi powiedzmy podobne filmiki, nie robi gameplay, robi run-through, ale robi podobne filmiki. Od niego trochę cały koncept się zaczął, cały mój pomysł na kanał się zaczął. No i tak stwierdziłem, że skoro on odszedł od kamery w ręce i wy też wyrażaliście swoją opinię, że trochę słabo to wygląda, że czasem boli was głowa, macie efekty choroby morskiej. Tak stwierdziłem, że może tutaj też powinienem pójść w ten sam krok i porzucić to. Po paru wiadomościach wysłanych tam na Board Game Geeku między sobą, powiedział mi o swoich doświadczeniach trochę, więc zaczęliśmy rozmawiać tak bardziej technicznie. No i stwierdziłem, że spróbujemy, będziemy eksperymentować na kanale, spróbujemy zrobić coś bardziej statycznego, bardzo inspirowanego Rado. Nie będzie co prawda mojej twarzy, bo nie mam się czym chwalić, nie potrzebujecie mnie widzieć cały czas. Skupimy się na grze i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, więc liczę na to, że w ciągu następnej serii, którą nakręcę, dacie mi znać, też przypomnę się pewnie w tej serii, dacie mi znać, jak to wygląda i co byście jeszcze zmienili i które podejście jest lepsze. Co do tej serii następnej, to może chwilę jeszcze potrwać, ponieważ miałem duży problem ze sprzętem. Brakowało mi kamerki jednej internetowej. Ta by się nadawała, gdyby nie jej kąt widzenia. Ta kamerka ma bodaj 78 stopni, ta, którą zamówiłem, którą mi się udało w końcu dostać, ma 90 stopni, troszeczkę lepszą jakość ponoć ma, chociaż nie ma dużej różnicy. Więc czekam, aż ona dojdzie. Tutaj to było w ogóle masakra. Okazuje się, że w czasach pandemii kamerki internetowe, ceny kamerek internetowych poszły 2 razy do góry. Także za takie zwykłe, tańsze kamerki trzeba zapłacić dwukrotność ich ceny.
Więc ta moja, którą zamówiłem bezpośrednio od Logitecha i w której dostałem potwierdzenie 2 dni temu chyba, czy wczoraj, że została wysłana, więc mam już potwierdzenie, że towar idzie do mnie, a nie będę miał cofki zamówienia i zwrotu pieniędzy. Ona bodaj tam kosztowała 450 zł u nich i na Allegro znalazłem za 700 zł z Chin. Także tak, w sklepach gdzieś tam, nawet jak były oferty, tam w okolicach tych 800 do 1000 zł, nie było towaru. Także w takich czasach żyjemy. Była jeszcze jakby druga opcja, był to Logitech Brio, no ale on kosztuje po prostu 1000 ponad złotych, a to jest w tym momencie poza moim budżetem. Chociaż podejrzewam, że to tam jakość byłaby jednak jeszcze większa, ponieważ to jest kamerka, która potrafi w 4K nagrywać nawet ponoć, więc może kiedyś zobaczymy. Gdzieś tam jakieś cele trzeba mieć, stopniowo trzeba wchodzić do góry. Więc tyle jeśli chodzi o gry planszowe. Tak jak powiedziałem, zostało wysłane z Eindhoven bodaj wczoraj. Według maila powinno być jutro, więc myślę, że w okolicach poniedziałku, na początku gdzieś przyszłego tygodnia na pewno będzie. Potrzebuję na pewno trochę czasu, żeby tutaj trochę ogarnąć setup tego. To tak naprawdę ten pomieszczenie, w którym teraz jestem, tutaj nie ma za dużo miejsca, więc trochę zawsze jest Tetrisa ze światłami, z krzesłem moim, ze stołem. Teraz jeszcze do tego dojdą statywy, więc będzie ciekawie na pewno, jeśli chodzi o ułożenie tego. No ale będziemy wracać i za to chciałbym podziękować wszystkim, którzy czekali na to. Chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy zasubskrybowali w tym czasie mojej przerwy, przeprosić ich za to, że nie ma nic nowego. No ale powoli gdzieś tam będziemy budować to na nowo, no, w troszeczkę nowym stylu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dodatkowo też tak stwierdziłem, że jeżeli już zmieniamy styl, to może i uda się zmienić też szatę graficzną całego kanału. O tym już rozmawiałem ze swoim znajomym jednym wstępnie, więc czekam na jego trochę pomysłów. Zobaczymy. Podejrzewam, że nie będzie to od razu razem z nowym podejściem do pokazywania planszówek, ale gdzieś jakoś w najbliższym czasie może nam się uda coś fajnego, ciekawego zrobić w tym temacie, żeby ten kanał też wyglądał trochę lepiej niż to, co ja mogłem sam zrobić swoim nakładem sił jakby i swoimi zdolnościami w programach graficznych, które nie są za duże, jak zresztą widzicie.
Inną rzeczą, którą widzicie, fryzjera jeszcze nie zaliczyłem, pomimo tego, że już otwarty od paru dni. Barbera też jeszcze nie zaliczyłem, więc trzeba sobie jakoś radzić. Gdzieś tam w połowie, na początku czerwca mam swój termin, niestety. Tam, gdzie chodzę, zwykle są dosyć duże kolejki, więc jakby muszę sobie radzić, stąd koleżanka zrobiła warkoczyki. Jest tak. <laughs> Były dwie opcje, było albo się ogolić całkowicie, albo próbować kreatywnie do tego podejść. Jak widzicie, wybrałem tą drugą opcję. Tyle jeśli chodzi, zdaje mi się, o gry planszowe, tyle jeśli chodzi o sam kanał taki, jaki był, ale będzie ciekawostka, ponieważ tutaj od zawsze był link na Twitch TV łamane przez Zbajszek. Tam z 3 lata temu bodaj, chcę powiedzieć, kiedyś, na pewno kiedyś, graliśmy w FMA jakiś czas i tam prawdopodobnie wrócimy, przynajmniej w jakimś tam odstępie. Czasowo ileś tam czasu będziemy spędzać, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tam będą głównie gry wideo, to od razu wam mówię. Chociaż nowy setup powinien pozwolić mi streamować, ponieważ wszystko już wtedy będzie szło na komputer, więc technicznie może kiedyś jakieś streamy gier planszowych zrobimy, może zagramy gdzieś tam razem w coś nawet, ale tam dominująco będą pewnie gry wideo i już w sumie stwierdziłem, że czemu nie zacząć od razu, póki jest jakaś tam wena. Zaczniemy to dzisiaj nawet o godzinie 20. Niedawno będzie wyszedł XCOM Chimera Squad, taki spin-off gry taktycznej, z której serię bardzo cenię, lubię, więc sprawdzimy, co to jest, pogramy, zobaczymy co i jak. I mam nadzieję, że do mnie dołączycie tam też również można na żywo ze mną porozmawiać, więc to też jakieś urozmaicenie od oglądania mnie z odtworzenia, że tak powiem. Także na Twitchu jesteśmy od godziny 20, podejrzewam, że do 24 pewnie coś koło tego potrwa ten stream dzisiejszy. Jeżeli ktoś nie jest w stanie być na live streamach, nie trzeba się martwić. Jeżeli ktoś chce zobaczyć też inne rzeczy oprócz planszówek, podejrzewam, że wrzucę wideo z live streamów na kanał, na YouTube'a, żeby tutaj sobie były, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, zawsze będzie miał do tego dostęp, takie małe archiwum. Więc tam na Twitcha zapraszam. Dzisiaj o 20 na YouTubie my się spotkamy pewnie przy okazji następnej serii.
Zobaczymy. Raczej następnego update'u nie będę robił przed nakręceniem następnej serii. Mam nadzieję, że mi pomożecie z tą następną serią i zobaczymy. Próbujemy jakoś ten cały kanał zamknąć, przetworzyć, żeby było coś nowego, coś fajnego, co się wam będzie fajnie oglądało, mi się będzie fajnie robiło. I to tyle, jeśli o mnie chodzi dzisiaj. Ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję za wsparcie, bardzo dziękuję za zostanie ze subskrypcjami na YouTubie i dziękuję nowym subskrybentom, to jest ciężkie słowo, którego jeszcze się nie nauczyłem do końca. I tyle ode mnie dzisiaj. Ja wam życzę miłego popołudnia, wieczoru, dnia, czy kiedykolwiek to oglądacie. Mam nadzieję, że zobaczymy się dzisiaj o 20 na Twitchu. I dzięki wielkie, do usłyszenia. Cześć.